Przy ognisku, przy ognisku, tak siedzimy sobie razem. Wszyscy tutaj czekamy, głośno sobie śpiewamy. Przy ognisku, przy ognisku. Co dalej?
A z namiotu coś wyłazi. Czy to może wujek Kazik?
Nie mamy namiotu.
Nie, to chyba pajączek, który biega po łące. A tu pszczółka i mróweczka zapraszają do kółeczka.
Uhu! Fajnie, fajnie, fajnie.
A pajączek się zakrada, może nawet ich
Pozjada. Przy ognisku, przy ognisku. Tak siedzimy wszyscy razem i wesoło śpiewamy, że was wszystkich kochamy. Kochamy, kochamy.